Cześć! Cześć Wam wszystkim. Słuchajcie, ja ponownie jestem przy moim stoliku, magicznym stoliku. Dzisiaj zrobimy sobie gniotka. Nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim. Jeżeli nie, to poznacie, co to jest gniotek, a jeżeli już robiliście, to będziecie mogli zrobić go razem ze mną jeszcze raz. Słuchajcie, do zrobienia gniotka będziemy potrzebować balona. Kolor nie ma znaczenia, możecie sobie wybrać jaki tylko chcecie. Mam pisak, po to, żeby mu dorysować jakieś oczy albo buźkę. Jeżeli macie gdzieś w szafie wełnę, uszykujcie sobie wełnę. Będzie Wam potrzebna, bo możemy zrobić gniotkowi włosy. Nożyczki też będą potrzebne. No i coś bardzo ważnego. Mąka ziemniaczana. Mąka ziemniaczana, jak złapiecie samą paczkę i ją troszkę podusicie, to zobaczycie, że ona jest bardzo fajna w dotyku. O właśnie. Więc idealnie nadaje się na gniotka. Przyznam się, że nie mam lejka, ale wszyscy sobie poradzą jakoś w domu. Jeżeli nie macie lejka, bo coraz rzadziej pewnie jest używany w domu, to bierzemy starą butelkę od Coca-Coli, obcinamy i mamy lejek. Co robimy? Naciągamy naszego balona, naszą butelkę, czyli taki domowy lejek, po to, żebyśmy mogli mąkę ziemniaczaną wsypać do środka, więc będzie też potrzebna łyżka. Bierzemy mąkę ziemniaczaną i będziemy pomału wsypywać. Musimy to robić bardzo wolno, żebyśmy nie nabrudzili rodzicom, bo może być to nasz ostatni gniotek w domu. Uzupełnijmy sobie, wsypiemy jeszcze, zobaczymy, ile nam się zmieści. Ja Wam jeszcze tylko tak szybko powiem, że jak już wsypiemy sobie tej mąki ziemniaczanej, to fajnie jest go troszkę jeszcze nadmuchać. Dlatego, że gdy zostawimy tylko mąkę ziemniaczaną, on się zrobi nam taki twardy. A jeżeli go odrobinę uzupełnimy powietrzem, to zobaczycie, że będzie idealny do zgniatania. Nie będziemy robić większego. Myślę, że albo jeszcze dosypiemy mu, żeby powiększyć jego brzuch. Upychamy naszą mąkę. Tyle, ile tam się do tego balona nam zmieści.
Gniotek jest fajny do zabawy dla dzieciaków, żeby popracować naszymi dłońmi, zobaczyć, jaki on jest. O właśnie, ten dźwięk chrzączący jak śnieg pod naszymi butami zimą. Jeszcze go troszkę upchniemy. Myślę, że tyle mu wystarczy. Resztę sobie odłożymy. Teraz odrobinę dodmuchamy. Tyle starczy, tyle starczy. Potrząśniemy go. Jest w środku. O! Następnie zawiążemy, żeby nam ta mąka się nie rozsypała. Możecie poprosić rodzica o to, żeby wam zawiązał, jeżeli macie z tym kłopot. Mam mini gniotka. Zobaczcie. Jeżeli go jeszcze tu nadmuchamy, zobaczcie. Tak wygląda nasz gniotek. Ja sobie robię teraz miejsce. Następnie dorysuję mu oczy. Dorysujemy mu nos. Tak już ma oczy. I nos, a także uśmiechniętą buzię. W ten sposób wygląda mój gniotek. Ale to jeszcze nie koniec, bo ja mam tutaj przygotowane dla niego włosy. Więc zawiążę mu tutaj. Na końcówce tu, gdzie mamy zawiązanego balona, zawiązujemy też jego włosy. O właśnie, w ten sposób. Doszykujemy sobie, żeby on nam to pięknie wyglądał. Za chwileczkę Wam pokażę, jak wygląda mój gniotek. Końcóweczki obcinamy. I w ten oto sposób mamy gniotka. Jeżeli go złapiecie, o właśnie, możecie robić z nim różne śmieszne rzeczy. Możecie mu zrobić wypukłe oczy lub wielką brodę. Jeżeli macie kokardki, możecie dowiązać mu kokardki. Możecie wykorzystać jeszcze przyklejane oczy i zrobić takiego gniotka. Jeżeli Wam się uda, to wyślijcie nam zdjęcie lub filmik, jak Wasz gniotek wygląda. Chcielibyśmy zobaczyć i mam nadzieję, że spodoba Wam się ta zabawa. To co? Do zobaczenia. Pa!